RobinHood. <laughs> Dlaczego? Po pierwsze, sam okres, ja uwielbiam okres średniowiecza, nawet teraz, kiedy okres średniowiecza jest wykładany w 8 klasie, ja po prostu, no nie wiem, to jest moja dziedzina, te zamki, chociaż i te wojny, ale i historia kościoła, i jak to powiedzieć, sztuka architektyczna. I właśnie ten bohater RobinHood, który pochodził z tej Anglii, jego przygody, ale zajedno i tamtego czasu ubrania, tamtego czasu obyczaje, tradycje, styl życia. I to, że zajmował się dobrą sprawą, pomagał biednym. <laughs> Chyba to też coś jest takiego, no nie powiem, że we mnie, ale pomoc właśnie, ta pomoc komuś innemu to też jest coś, no, z mojej dziedziny, że pomagam uczniom, pomagam kolegom. Od dzieciństwa lubiłam filmy o rycerzach, o średniowieczu, o królewnach. I to tak w sumie chyba zebrało się, zebrało się, zebrało się, że po 12 klasie postanowiłam złożyć dokumenty, znaczy na uniwersytet jeszcze pedagogiczny. Te dzieci są różne nie dlatego, że chłopczyk czy dziewczynka, a dlatego, że jedne dzieci ciebie wpuszczają w swój świat, a drugie nie wpuszczają. I to jest, te, które nie wpuszczają, z tymi jest najtrudniej. Bo nawet dobre słowo, jakieś podejście do tego dziecka, ono jest na tyle zamknięte, na tyle jest w swoich jakichś tam problemach. I to widzisz, i ty stajesz się takim, no jak to powiedzieć, no, bezradnym, bo nawet nie wiesz, jak do tego dziecka podejść, próbujesz różne warianty. I to jest właśnie ta ciężka chwila, kiedy ty zaczynasz przybierać, jak z nim rozmawiać, co jemu pokazać, co jemu powiedzieć, czy on reaguje na to. A jest dzieci, które naprawdę ciebie wpuszczają w swoje serce i ty stajesz się przyjacielem. I to tak przyjemnie, kiedy uczeń podchodzi i mówi: pani, wy jesteście sama najlepsza. A opinia o tym uczniu jest, no tak powiedzmy, nie bardzo dobra.
Ja jako kobieta, tak, to ja jestem mamą, jestem koleżanką, jestem przyjaciółką, jestem ta, która jest najbliższa jako rodzina, ta kobieta, która ma te same kłopoty, zabrać dzieci, sprawdzić pracę, przyszykować z dziećmi tam lekcje, nie? Pójść do kina i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli ja mówię kobieta nauczyciel, <laughs> u mnie jest coś takiego, że kiedy ja przychodzę do szkoły, u mnie wyłącza się tamta kobieta i włącza się kobieta nauczyciel. Ja w pracy zapominam o swoich troskach. Ja jestem nauczycielem. I nawet kiedy mnie bywa ciężko i źle, nie tylko wystarczy rozpocząć lekcję i moje gdzieś problemy, czy radości, czy jakieś sprawy rodziny, oni gdzieś tam odlatują. Ja jestem tutaj i teraz z tymi dziećmi właśnie na tym temacie. Z tymi ja jestem w starożytnym Rzymie, z tamtymi jestem w średniowiecznej Anglii, z trzecim my mamy pierwszą wojnę światową i jeszcze coś takiego. To znaczy nie ma tamtej kobiety, jest tylko kobieta nauczyciel. Czy to jest ofiara? To jest ofiara swego swobodnego czasu. Ale to nie jest ofiara, że ja idę na to przymusowo. Ja ofiaruję się dobrowolnie i z wielką chęcią, bo dla mnie praca nauczyciela to jest coś takiego, że ty dzieciom przekazujesz nie tylko naukę, wiedzę, ale ty przekazujesz stosunki pomiędzy nauczycielem a uczniem. Przekazujesz zachęcenie do nauki.